Witam serdecznie, mam dzisiaj do poruszenia bardzo ciekawy temat. Ciekawy raczej dla osób, które są zarówno tak zielone, jak i trochę bardziej zaawansowane, bo mam zamiar dzisiaj pokazać protokół FTP. FTP po pierwsze w takim standardowym zastosowaniu początkującego administratora systemu, jak również tak bardziej dla grzebacza, szperacza, który chciałby wiedzieć, jak to działa od środka. No dobra, to zacznijmy tak. Czym jest FTP? Oczywiście to już pewnie wiecie. Jest to protokół File Transfer Protocol, stosowany głównie do przesyłu plików. Kiedyś przynajmniej był stosowany, bo teraz już został wyparty przez inne protokoły. Używa się teraz głównie SFTP, czyli SSH z funkcjonalnościami FTP i paru innych. My się skupimy na tym najstarszym, jednocześnie wydaje mi się, że najprostszym. Historia ogólnie jest taka, jak można przeczytać na Wikipedii. Zaczęło się to w 71 bodajże. Ktoś napisał, wymyślił i tak jakoś poszło. Nie będę się nad tym skupiał, chciałbym przejść do takiego praktycznego zastosowania. Potem będzie trochę takich trudniejszych rzeczy, ale jak standardowo to będzie króciutki filmik do doczytania. Jakby ktoś chciał się zainteresować. No dobra, no to zacznijmy od tego, jak w ogóle mieć, tak? Co zrobić, żeby mieć te FTP. Ja używam Archa, więc mam w paczce, która się nazywa Inet Utils, mam zawartą już w kolekcji Common Network Programs daemona FTP mam zawartego. Wystarczy, że go uruchomię. No możecie go ściągnąć na Debianie, to praktycznie jest domyślnie. Jeśli nie, to można sobie pobrać. Nie będę tutaj wchodził w specyfikę dystrybucji. Włącza się go zapewne w ten sam sposób wszędzie, czyli przy pomocy systemd. Najpierw sprawdzimy status. Nasz daemon FTP jest wyłączony w tym momencie. Możemy go włączyć. Sprawdźmy teraz ponownie status. Jest włączony. Dobrze, co teraz możemy z tym zrobić?
Możemy się połączyć do tego serwera przy pomocy urządzenia, narzędzia terminalowego, które zwyczajnie się nazywa FTP i również zawiera się w moim systemie. Więc wpisujemy FTP i wpisujemy adres serwera. My jesteśmy serwerem, więc używam interfejsu loopback, aby się połączyć sam ze sobą. Program pyta nas o nazwę użytkownika. Ja mam przygotowanego użytkownika, który nazywa się user, więc tak też wpiszę. Pyta mnie też o hasło. No i mamy tutaj już konsolkę, możemy sobie tutaj normalnie wpisywać rzeczy. Możemy sobie pobrać na listę plików. To jest output programu ls wykonany jakby w katalogu domowym użytkownika user. To nie jest format, który tutaj widzimy, jest przesyłany surowo tak jak jest, czyli zwyczajny ls z flagą L wykluty przez sieć do klienta. Nie jest to format, który jest taki uniwersalny, tak jak często protokoły specyfikują sposób, w jaki takie listy są wysyłane, więc byłoby to jednolite. Nie, w tym przypadku to jest tekst, który powstał przy użyciu komendy ls. No dobrze, mamy plik code.c. Możemy sobie go pobrać przy pomocy get i widzimy, że został pobrany. Możemy go wyświetlić. Taka faktycznie była treść, potwierdzam. Możemy sobie stworzyć jakikolwiek plik, napisać w nim cokolwiek i następnie, jeszcze raz pokażę ls-a, następnie go wysłać. Wysłał się, ls istnieje tutaj, pokazuje się w katalogu. To tak naprawdę jest tyle, jeśli chodzi o funkcjonalności takie podstawowe, bo nic więcej nie jest potrzebne. Potrzebna jest umiejętność wchodzenia do pokazywania listy plików, ściągania ich, wysyłania i tak dalej. Mamy również parę dodatkowych komend, możemy tworzyć katalogi, możemy skakać po tych katalogach, podobnie jakbyśmy się posługiwali terminalem. Terminalem w sensie powłoki oczywiście. Dobrze, teraz przejdę do takiego trochę ciekawszego zastosowania. Piszę quit, goodbye. Ciekawsze zastosowanie jest takie, że chciałbym pokazać, że jest to protokół z takiej samej gliny ulepiony, jak i wszystkie inne, które są aż tak stare. Czy jest to zwyczajnie protokół tekstowy i można go przy pomocy tekstu zapisać i się nim posługiwać.
W jaki sposób dokładnie? Trzeba znać specyfikację. Wchodzimy więc w RFC 959, no i po dosyć długiej lekturze dowiadujemy się, że wystarczy wpisać parę komend i można zrobić to samo. Mamy typowe sposoby zachowania, schematy i tak dalej. Wszystko mamy opisane z przykładami, nawet z takimi pięknymi diagramami, no ale co nas najbardziej będzie interesowało, oprócz tych kodów, one też są dosyć ważne, to są komendy, które zaczynają się tutaj. Retrieve, store, append i tak dalej. O wszystkich nich można przeczytać. My tutaj pokażemy podstawową funkcjonalność. Więc tak, po pierwsze narzędziem, którym się posłużymy, jest Telnet. Jest zwykły klient telnetowy. Jakby ktoś nie wiedział, czym jest Telnet, jest to program, który jakby żywy pakiet nam wysyła od klienta do serwera bez żadnego tam owijania, bez cudów na kiju. Zwykły tekst, tak jak go napiszemy, tak zostaje on wysłany do serwera. Dlatego jesteśmy w stanie pokazać w 100% zachowanie tego protokołu. Możemy udawać klienta FTP, którego pokazałem przed chwilą, i możemy również pokazać, co od tego serwera ten klient by dostawał, że interpretował to w taki, a nie inny sposób. Dobrze, więc tak. Zaczynamy od komendy telnet. Wpisujemy adres IP, czyli taki sam jak wcześniej. I port. Oczywiście poprzedni program wiedział doskonale, że portem jest 21. Ten nie wie, bo to jest głupi telnet. Więc wpisujemy port 21, to jest domyślny port dla FTP. Wciskamy Enter i dostajemy wiadomość o numerze 220 od serwera, że jest on gotowy. Tak gwoli ścisłości, tylko ten numer na początku się liczy. To, co jest dalej, ten tekst, to jest inwencja twórcza autora oprogramowania serwerowego. Więc to nie ma znaczenia w większości przypadków. Dobrze, więc tak, musimy zacząć od komendy user, aby rozpocząć logowanie. Logowanie może być również anonimowe dla użytkownika anonimowego, który zazwyczaj ma na przykład tylko prawo odczytu. To jest standardem w publicznych FTP-ach, właśnie na przykład jakiegoś GNU czy coś, gdzie zamiast ściągać dane przez HTTP, gdzie mamy jakiś frontend graficzny, w którym mamy listę plików, to łączymy się przeglądarką nawet bezpośrednio z FTP i mamy ten sam efekt. Dobrze, więc wpisujemy user, to jest komenda i jako argument wpisujemy nazwę użytkownika. W naszym przypadku to również jest user, ale to akurat jest bardziej przypadek.
Następnie musimy wpisać hasło, które w naszym przypadku również brzmi user. Pass user. Dostaliśmy wiadomość, że się zalogowaliśmy. No i warto zauważyć, że nie mamy takiego jakiegoś ptaszka FTP czy jakiegokolwiek znaku zachęty, który by nam mówił, że możemy wpisywać komendy. Nie, nie, to jest Telnet. Dostaliśmy 230 user logged in i tyle. Nic więcej nie dostaniemy. Dobrze. Teraz tak. Aby odebrać jakieś dane, potrzebujemy otworzyć nowe połączenie. Dlaczego? Dlatego, że FTP posługuje się dwoma połączeniami. Jedno z nich służy do przesyłania komend, a drugie do przesyłania danych. Więc teraz tak, musimy sobie przede wszystkim wymyślić jakiś port. Port, na którym to połączenie zostanie nawiązane. I to jest przykład numer 1. Przykład z trybem aktywnym. Potem pokażemy tryb pasywny, który ma swoje zalety i może też wady. Nie chcę za bardzo się wypowiadać. W każdym razie istnieją dwa tryby. Wymyślimy sobie jakiś port. Użyjemy do tego jakiegoś mądrego kalkulatora. No i ja sobie wybieram port 58143. Teraz muszę utworzyć połączenie nasłuchujące, socket nasłuchujący przy pomocy na przykład netcata na porcie 58143. Ten netcat już nasłuchuje, możemy się z tym portem łączyć i wysyłać mu jakieś dane. Teraz jak potrzebujemy przygotować ten port? Musimy wysłać do serwera przy pomocy telneta komendę port. Podajemy w niej adres oddzielony przecinkami oraz port jako 2 bajty. Musimy więc zdobyć pierwszy bajt poprzez wyciągnięcie górnej części, czyli tej bardziej lewej części tego portu, przesuwając cały port o 8 w prawo i dostajemy 227. Tutaj w komendzie port dalej podajemy 227. Następnie musimy dostać drugą część, czyli dolny byte. Możemy to zrobić poprzez logiczną koniunkcję, binarną koniunkcję właściwie bitową z numerem FF. Dostajemy 31 i to jest nasz drugi byte. Wysyłamy tę komendę do serwera. Dostajemy wiadomość, że port command się powiodła i teraz możemy wydać komendę, która skutkuje przesłaniem jakichś danych. To może być pobranie pliku, wysłanie pliku, wyświetlenie listy plików, co zrobimy w tym przypadku, więc wpiszemy po prostu list, enter i dostaliśmy, a nie mogę tak pokazać, przykro mi. Dostaliśmy zawartość. Trochę ją tutaj zgniotło, ale trudno. Dobrze, teraz pokażę tryb pasywny, który jest delikatnie prostszy jakby z naszej perspektywy, bo nie musimy otwierać socketu do nasłuchiwania. To jest ogromny plus, dlatego że często są problemy z tym, bo firewall może blokować tego typu połączenia i tak dalej. Także tryb pasywny jest bardziej przyjazny dla takich zamkniętych środowisk, gdzie jesteśmy w jakimś biurze, nie wiadomo czym jeszcze. Kiedyś było z tym pewnie ciężej, bo bardziej było to rygorystyczne. Teraz jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że możemy sobie każdy port otworzyć bez żadnych ograniczeń. Więc tak, żeby przejść do trybu pasywnego, musimy wpisać pass v. I teraz działa to trochę w drugą stronę, bo my od serwera dostaliśmy adres i port i teraz na tym porcie musimy się połączyć. Więc bierzemy pierwszy byte z tego portu i odwracamy to. Przesuwamy go o 8 w lewo. Następnie alternatywą bitową dodajemy drugi byte, 81. I to jest port, na którym musimy się połączyć z serwerem. Netcat bez flagi L ani P nie nasłuchuje na tym porcie, tylko się z nim łączy. Łączymy się i widzimy, że nic się nie dzieje, ale netcat czeka na nas. Teraz wpisujemy znowu komendę list i dostajemy ten sam rezultat, tylko że działa to w delikatnie inny sposób. Jeśli ktoś jest zaciekawiony, to proszę doczytać, w jaki sposób to działa jakby dokładnie. Można to przeczytać w RFC i przede wszystkim zastanowić się nad tym, bo dla mnie to było coś takiego nieoczywistego. Tutaj port, tutaj port, jaki problem, nie wiem. Musiałem trochę pomyśleć, no ale cóż, zrozumiałem, tak? I przekazuję teraz wiedzę dalej. Mam nadzieję, że skłoniłem do pogłębienia swojej wiedzy z protokołu FTP i jeśli tak, to zachęcam również do spojrzenia na mój tok myślenia poniekąd, bo na moim GitHubie jest serwer FTP, który zaimplementowałem właśnie kiedy zaciekawił mnie ten temat. Zrobiłem to, napisałem to przez weekend, zajęło mi to kilka godzin. Zrobiłem to czysto z nudów i w czystym C.
Tutaj można zauważyć, kod nie jest jakości produkcyjnej, od razu ostrzegam, jest dosyć chamsko napisany, ale można tutaj sobie zajrzeć, jakby ktoś nie wiedział, jak to działa. Protokół jest ogólnie taki w miarę kompletny, jeśli chodzi o podstawowe działanie. Z tego, co pamiętam, to potrafi wysyłać i odbierać pliki, ma tryb pasywny i rozumie się również z dobra, port zgadza się. Rozumie się również z Firefoxem, więc Firefox normalnie może otwierać ten serwer, na pliki na tym serwerze i pobierać je, odczytywać i tak dalej. Nie jest to odporne na żadne ataki, bo niektóre są, można brute force'ować, można właśnie tym komendą port kombinować z adresami, można wykonać atak man in the middle. W tym przypadku każdy login wchodzi, każde hasło wchodzi, jest path traversal, więc no nie radzę wykorzystywać tego projektu akurat do produkcyjnych serwerów, ale jeśli ktoś chciałby się pobawić, to może też jakieś pull requesty czy coś, to zachęcam. To o, tu nawet jednego forka mam. Aha, to on chyba coś tutaj dodawał ze mną. Poprawiał mi. Tak. No dobrze, to tyle, to tyle. Zachęcam jeszcze raz i dziękuję bardzo za seans.